Oni mówią y, jeszcze coś takiego w tym liście, że to, jaki jest Kościół, jaka w nim panuje atmosfera, ma ogromny wpływ na to, jakie jest życie w danym kraju. Y, I to jest, to jest strasznie ważna rzecz. Y, I można być niewierzącym, można być inaczej wierzącym, y, ale jeśli się żyje w kraju, w którym obowiązującą czy przeważającą religią jest, jest katolicyzm, to to, jak wypowiadają się hierarchowie, jak się zachowują, jakie decyzje podejmują wobec także swoich kapłanów, jest strasznie ważne dla życia społecznego. I, i oglądałam telewizję w minione święta, jak to zwykle ona gdzieś tam w tle sobie grała. I bardzo mnie, tak, bardzo, bardzo mnie uderzyło, uderzył ton, jakim znowu mówili polscy hierarchowie, bo to znowu nie był ton miłości i zrozumienia i, i troski o, o, o los, o los wiernych. Tylko to znowu było potępienie, to znowu było straszenie in vitro, to znowu było gender, to znowu było y, mówienie o różnych strasznych rzeczach, które rzekomo czekają na, na katolików, jeśli nie będą postępować tak, jak, jak e, dyktują im hierarchowie. I znowu miałam takie poczucie, że ktoś straszy i ktoś... Um, ktoś usiłuje przerazić, tak.
Renata.
I to jest właśnie ten ton nadawany
Ale może, może
Nie,
przez hierarchów.
nie
ale,
Ja myślę...
usiłuje przerazić, tylko odzwierciedla przerażenie wiernych.
ale muszę, muszę tutaj mieć zastrzeżenie.
O, proszę bardzo.
Ale proszę, proszę.
<laughs> Jeżeli słuchasz tylko tego z przekazów medialnych, to znowu tak jak z politykami, będzie, będzie to, będzie to wyjęte, prawda, i podkreślone to, co właśnie można...
Ja, ja jestem, ja jestem, ja jestem, ja należę do kościoła protestanckiego, w związku z tym to, co ja dostaję y, od hierarchów, to jest właśnie ten przekaz medialny.
Z... Nie, nie, ale chodzi mi o to tylko z tego.
No nie pójdę specjalnie posłuchać
No właśnie.
No nie, ale to...
y, arcybiskupa Dziwisza y, w Krakowie. Y,
Ale Nycza już można.